Hallo, guten Morgen, guten Tag oder guten Abend. Dzień dobry rano, w dzień, a może wieczorem. Najważniejsze, że jesteś. Jesteś ze mną na połowie kursu Wie heißt er i Meisterstück, czyli niemiecki, którego nauczysz się w mig. Mam nadzieję, że widzisz, jak dużo już się nauczyłaś. Zapraszam do dziesiątej lekcji, w której pokażę Ci prawdziwą językową magię. Nauczysz się dzisiaj ważnych rzeczy od tak, zupełnie bez nauki. Jak to możliwe? Wszystko dzięki temu, że Niemcy wymyślili formę grzecznościową. Coś niesamowitego. Coś, co oznacza zarówno pan, pani, państwo, a w dodatku czasownik przy tym słówku w ogóle się nie odmienia. Przejdźmy do lekcji i pokażę Ci, jak to działa. Na ostatniej lekcji tworzyliśmy pytania do osoby Sie. A teraz wyobraź sobie, że wystarczy tylko słówko Sie zapisać z wielkiej litery i oznacza ono formę grzecznościową. Nic więcej się nie zmienia. W wymowie nie zmienia się zupełnie nic. Skąd zatem wiemy, czy używamy oni, czy pan, pani, państwo, gdy tylko słyszymy? Ano właśnie, gdy mówimy pan, pani, państwo, bardzo często na początku lub na końcu dodajemy, do kogo się zwracamy, czyli na przykład Frau lub Herr. Zobaczmy, jak to działa na przykładach. Nasze wyjściowe pytanie brzmiało: Reparieren Sie das Auto? I oznaczało, czy oni naprawiają samochód. Teraz chcę się zwrócić bezpośrednio do tej pani. Więc zapytam: Reparieren Sie das Auto? Jak widać, zapytałam dokładnie tak samo. Jedynie w pisowni zapiszę to z wielkiej litery. Zdekodujmy. Naprawiać pani to auto? I przetłumaczmy. Czy pani naprawia ten samochód?
Jak widzicie, jest to naprawdę łatwe. Aby to brzmiało bardziej elegancko, możemy dodać na początku słówko przepraszam, czyli Entschuldigung. Ewentualnie do takiego pytania dodać na końcu lub na początku sformułowanie ze słówkiem Frau lub Herr, ale pod warunkiem, że znamy czyjeś nazwisko. A zatem spróbujmy najpierw z Entschuldigung. Entschuldigung, reparieren Sie das Auto? A teraz dodajmy jeszcze do tego Frau Schulz. Reparieren Sie das Auto, Frau Schulz? To teraz wszystko razem. Entschuldigung, reparieren Sie das Auto, Frau Schulz? Super! W ten sposób potrenujemy też na kolejnych przykładach. Spróbuj zatem z pytania Putzen Sie das Auto? Stworzyć formę grzecznościową. Czy pan, pani, państwo czyszczą to auto? Putzen Sie das Auto? I dodaj na początku przepraszam. Entschuldigung, putzen Sie das Auto? Super. To teraz utwórzmy pytanie, czy pani studiuje medycynę? Studieren Sie Medizin? Czy oni studiują medycynę? A czy pani studiuje medycynę? Tak samo. Dodajmy zatem przepraszam. Entschuldigung, studieren Sie Medizin? A teraz na końcu dodajmy Frau Schulz. Entschuldigung, studieren Sie Medizin, Frau Schulz? I kolejny przykład. Czy oni notują mój numer telefonu? Zapytaj, czy państwo notują mój numer telefonu? Notieren Sie meine Telefonnummer? Dodajmy Entschuldigung, przepraszam.
Entschuldigung, notieren Sie meine Telefonnummer? Idziemy dalej. Abonnieren Sie meinen YouTube-Kanal? Spytajmy w formie grzecznościowej. I dodajmy przepraszam, Entschuldigung. Entschuldigung, abonnieren Sie meinen YouTube-Kanal? Ja bym tu chętnie dodała jeszcze słówko już i zapytała ciebie. Entschuldigung, abonnieren Sie schon meinen YouTube-Kanal? Mam nadzieję, że tak. Zapraszam do subskrypcji. W kolejnym pytaniu pytaliśmy, czy oni operują jakąś pacjentkę. Gdybym jednak zwracała się bezpośrednio do lekarza, Herr Doktor, to zamiast jakąś pacjentkę zapytałabym o konkretną pacjentkę, czyli die Patientin. Jak zatem zapytasz? Herr Doktor, operieren Sie die Patientin? I dodajmy jeszcze Entschuldigung. Entschuldigung, Herr Doktor, operieren Sie die Patientin? Brawo! To teraz zupełnie samodzielnie zapytaj, czy Państwo dyskutują na jakiś ciekawy temat? Diskutieren Sie über ein interessantes Thema? I ostatnie pytanie. Zapytaj, czy akceptują Państwo karty kredytowe? Akzeptieren Sie Kreditkarten? Dodaj do tego grzecznościowe przepraszam. I powiedz, to jest super. Das ist super. To jest cudowne. Das ist wunderbar. Und du bist wunderbar. I ty jesteś cudowna. Und du bist super. I ty jesteś super.
Ale to jeszcze nie koniec językowej przygody na dziś. Okazuje się, że wystarczy zmienić intonację tego pytania na intonację opadającą, a otrzymamy prośbę lub rozkaz. Wystarczy tylko dołączyć do tego jeszcze słówko bitte, żeby nie brzmieć zbyt arogancko, a dodać tej prośbie lub poleceniu uprzejmości. Poćwiczmy to zatem. Teraz z pytania stworzymy prośbę. Nasze pytanie brzmiało: Reparieren Sie das Auto? A nasza prośba: Reparieren Sie das Auto bitte. Czyli dosłownie naprawiać pani to auto proszę. A przetłumaczymy: proszę, niech pan lub pani naprawi to auto. Możemy też zacząć od bitte. Bitte, reparieren Sie das Auto. Najważniejsze jest, aby pamiętać o intonacji opadającej, aby nie zadać pytania, tylko poprosić. A jak w formie grzecznościowej poprosić o wyczyszczenie auta? Pytanie brzmiało: Putzen Sie das Auto? A prośba: Putzen Sie das Auto bitte? Lub Bitte putzen Sie das Auto. Dokładnie w ten sposób możemy sformułować naszą radę. Gdy ktoś nie wie, co studiować, możemy powiedzieć: niech pan studiuje medycynę, czyli Studieren Sie Medizin. A jak powiesz, niech pan, pani, państwo zanotują mój numer telefonu. Notieren Sie meine Telefonnummer. Bitte notieren Sie meine Telefonnummer. Lub Notieren Sie meine Telefonnummer, bitte. Lub trzecia opcja. Notieren Sie bitte meine Telefonnummer. A jak w formie grzecznościowej poprosić o subskrypcję kanału na YouTubie?
Ja wybrałabym formę Abonnieren Sie bitte meinen YouTube-Kanal. Ale bitte możesz postawić też na początku i na końcu. A teraz wyobraź sobie, że jesteś ordynatorem na chirurgii i zlecasz lekarzowi operację. Panie doktorze, proszę operować tę pacjentkę. Herr Doktor, operieren Sie die Patientin bitte. A jak poradzimy komuś w formie grzecznościowej, żeby podyskutował sobie na jakiś ciekawy temat? Diskutieren Sie über ein interessantes Thema. A przed nami już ostatnia sytuacja. Tym razem chcemy zapłacić kartą kredytową, a okazuje się, że nie akceptują kart kredytowych. Jak poprosimy? Proszę zaakceptować karty kredytowe. Bitte akzeptieren Sie Kreditkarten. Tu można również powiedzieć moją kartę kredytową. Meine Kreditkarte. Bitte akzeptieren Sie meine Kreditkarte. Ale pracownicy nie chcą nas słuchać. Wówczas prosimy szefa, a szef mówi do pracowników: Akzeptieren Sie die Kreditkarte. Proszę zaakceptować tę kartę kredytową. I dzięki temu udaje nam się zrobić zakupy lub zapłacić za obiad. Zupa! Mam nadzieję, że ta lekcja jest dla Ciebie bardzo praktyczna i z prawdziwą przyjemnością zajrzysz jak najszybciej, najlepiej jutro, do następnej. Danke! Und das wäre alles für heute. Vielen Dank und bis bald. Tschüss. Ciao.